W budynku jest awaria. Nie działają windy. Budynek ma 20 pięter i 100 najemców. To oznacza, że kilka tysięcy osób będzie musiało skorzystać z klatek schodowych. Jak o tym powiedzieć najemcom? Nazywam się Agnieszka Sławomirska i zapraszam do Galaktyki Nieruchomości, w której dzisiaj o komunikacji kryzysowej. A naszym gościem jest Lidia Piekarska-Juszczyk, właścicielka agencji Beyond Public Relations. Cześć Lidka.
Cześć, Aga.
Lidka, czy wiesz, jakie słowa pojawiają się po słowie kryzys, gdy wrzucisz to słowo do wyszukiwarki Google?
No tak, to są takie grube słowa. Kryzys finansowy, kryzys gospodarczy, kryzys bankowy, a nawet czasami wojna się na przykład pojawia.
Tak, sprawdzałam i tak dokładnie jest, ale w nieruchomościach to słowo kryzys ma trochę szersze i inne znaczenie i może oznaczać inne sytuacje, jak na przykład? Właśnie, jak na przykład.
Jak na przykład opóźnienie w budowie, wypadek na budowie, różne się sytuacje zdarzają.
Albo awaria windy.
Albo awaria już w takim użytkowaniu, tak, może to być awaria chociażby jakby systemu wind, czy nawet ogrzewania. Na przykład kryzysem może być, jak nie działa klimatyzacja, a jest 40 stopni na zewnątrz.
Tak, zdecydowanie tak, to można nazwać kryzysem w nieruchomościach.
<laughs> Dokładnie.
<laughs> Dużym problemem. Czym jest, tak jakbyś mogła przybliżyć, komunikacja kryzysowa?
Mhm. Komunikacja kryzysowa jest tak naprawdę zarządzaniem, czyli wtedy, kiedy pojawia się ten kryzys, o którym na przykład powiedziałaś, że przestają działać windy, to już jest trochę za późno, bo generalnie do większości sytuacji kryzysowych można się przygotować. I takim podstawową zasadą komunikacji kryzysowej jest właśnie przygotowanie się. No bo jeśli pracujemy w nieruchomościach, to możemy przewidzieć różne sytuacje związane czy z etapem budowy właśnie, że coś na tej budowie pójdzie nie tak i inwestycja się przesunie, czy jeśli mamy do czynienia z jakimiś starszymi budynkami, no to coś się może zawalić. Niestety zdarzają się też wypadki na budowie, więc dużo tych sytuacji można przewidzieć, tak samo jak wspomniałaś już później w użytkowaniu, czy właśnie, nie wiem, coś się dzieje z systemem klimatyzacji albo nie działają windy. I
Tak, coś może przestać działać, to jest takie dosyć częste. Nie mówię, że bardzo często, ale tak, myślę, że każdy z użytkowników <laughs> nieruchomości spotkał się kiedyś z sytuacją, że na przykład schody ruchome są wyłączone z użytkowania albo windy.
popularne. Tak. No właśnie, i do większości tych sytuacji można się przygotować i należy się do nich przygotować jakby w dwóch aspektach. Po pierwsze, najpierw to trzeba się przygotować pod kątem zarządzania, już takiego stricte zarządzania nieruchomością.
No bo odpowiednio wcześniej trzeba przeprowadzać przeglądy techniczne, czy robić audyty różnych systemów, żeby właśnie zapobiegać sytuacjom kryzysowym. A z drugiej strony, no nie wszystko jest do przewidzenia, więc trzeba przygotować sobie takie właśnie komunikaty kryzysowe do odpowiednich grup odbiorców. No jeśli mamy do czynienia z najemcami budynku, to na przykład możemy przygotować taki komunikat dla najemców budynku, no i on musi wyjść bardzo szybko, bo jeśli przestają działać te przysłowiowe windy, no to sytuacja jest w tym momencie trudna i na przykład te tysiące pracowników muszą skorzystać z na przykład klatki schodowej.
Dobrze, a w takim razie jakich słów używać, a jakich unikać w takiej właśnie sytuacji, kiedy przykładowo nie działają windy? Bo ja zawsze mojej ekipie technicznej mówiłam, słuchajcie, bardzo was proszę, nie piszcie awaria, bo słowo awaria, nie chodzi o to, żeby ukrywać coś, tak? Tylko że takie słowa jak awaria, sytuacja problematyczna, one zaraz podprogowo działają na nas w taki sposób, że myślimy sobie, o kurczę, coś tutaj nie jest dobrze, może ten budynek nie jest w pełni sprawny i zaczynamy myśleć dalej, szerzej. A można po prostu napisać, że coś jest wyłączone, czasowo wyłączone z użytkowania. Czy to dobrze robiłam, czy to <laughs> dobrze robię, dobrze sugeruję, czy też nie?
To jest troszkę, w zależności od sytuacji kryzysowej, to jest takie, że tak powiem, podstępne, jak komunikować. To jest nie takie proste, bo oczywiście wielu osobom się kojarzy, że chociażby przeproszenie może już jakoś powodować, że jesteśmy winni, coś zrobiliśmy źle, a tak naprawdę przeproszenie jest drugą podstawową zasadą komunikacji w sytuacjach kryzysowych. No bo jak coś się dzieje źle, no to trzeba za to po prostu przeprosić. Takie ludzkie zwyczajnie postępowanie jest po prostu najlepiej odbierane i nie można kombinować, że tak powiem, kolokwialnie w tej komunikacji i nazywać rzeczy po imieniu, bo im bardziej zaczynamy wymyślać dookoła słowa, które na przykład chcąc uniknąć słowa awaria, tym bardziej moim zdaniem jakby działa to w drugą stronę, czyli tym bardziej ktoś wie, że chcemy coś ukryć.
Tak, tak, zgadzam się. Tak.
A tak naprawdę w komunikacji kryzysowej najbardziej liczą się fakty. Musimy komunikować to, co wiemy, bo czasami nie wiemy, no mogą te windy przysłowiowe przestać działać i na początku, czyli w momencie, kiedy one przestają działać, najważniejsze jest jakby zorganizowanie ruchu tych najemców i poinformowanie ich, którędy na przykład mogą się wydostać z budynku, a dopiero później na przykład przeprowadzenie audytu. Więc tak naprawdę w zależności od tej komunikacji kryzysowej ona powinna przebiegać stopniowo, czyli najpierw musimy jakby zakomunikować to, co wiemy i komunikujemy tylko o faktach. Później orientujemy się właśnie z odpowiednimi ekipami, co się dzieje i kiedy już wiemy, co się dzieje, to wtedy przygotowujemy kolejny komunikat: drodzy najemcy, przyczyną zatrzymania się wind było to i to, podjęliśmy odpowiednie środki i tak dalej. Trzeba to po prostu wypisać, żeby taki najemca miał po prostu pewność, że zrobiliśmy wszystko, co było w naszej mocy. Czyli po pierwsze przygotuj się, po drugie przeproś, jeśli to jest rzeczywiście coś jakiegoś grubego kalibru, po trzecie powetuj, czyli jeśli coś jest, jeśli ta sytuacja jest gorsza niż na przykład właśnie kwestia związana z tymi przysłowiowymi windami, no to trzeba po prostu na przykład, nie wiem, wypłacić odszkodowanie, jeśli to jest jakiś wypadek na budowie, czy generalnie powetować te straty.
I poza... Tak. Ponieść odpowiedzialność.
Dokładnie, ponieść odpowiedzialność, wziąć się na siebie. No tak naprawdę to jest taka podstawa zarządzania też kryzysowego.
Tak, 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 tak.
Kolejną rzeczą jest przeciwdziałanie, czyli musimy jako taki na przykład właściciel zastanowić się.
I jeszcze, przepraszam, że ci przerwałam, ale przyszło mi do głowy, że w takich sytuacjach jak w budynkach się dzieją, bo to teraz te budynki to są jak miasta, prawda, tych najemców, użytkowników jest bardzo dużo, to warto też jako taki tak zwany follow-up, czyli w dalszej na dalszym etapie powiedzieć najemcom, co zrobiliśmy, żeby usprawnić na przykład działanie tych urządzeń, jakby tak dalej informować.
Tak. No dokładnie, dokładnie. Czyli przeciwdziałaj, czyli taka kolejna koronna zasada, czyli musimy jako taki właściciel powziąć pewne naprawdę nie kroki na piśmie, tylko realne kroki, żeby na przykład przeciwdziałać kolejnym awariom, czy żeby usprawnić jakieś systemy funkcjonowania w budynku.
Tak, tak.
No i właśnie to, co mówisz na koniec, jest ostatnia piąta zasada, popraw się, żeby ten nasz odbiorca, czy ta grupa docelowa, do której się komunikujemy, wiedział, że rzeczywiście zrobiliśmy coś konkretnego, co w przyszłości pozwoli uniknąć takich sytuacji. Bo rzeczywiście w przypadkach takich dużych kompleksów wielofunkcyjnych, chociażby nawet takie zatrzymanie się wind może powodować dużo po prostu problemów, no bo są osoby, które się poruszają na wózkach, schodzenie tymi klatkami schodowymi wtedy bywa uciążliwe. Te wszystkie procedury, dlatego pierwsza i najważniejsza zasada to jest przygotuj się, bo te wszystkie procedury muszą być przećwiczone zaraz na początku, a komunikaty właśnie w postępowaniu i w komunikacji kryzysowej też mogą być przygotowane na różne ewentualności wcześniej. Czy na wypadek wypadku, czy na wypadek właśnie jakiejś awarii systemów. To wszystko można przewidzieć przynajmniej w takim jakby scenariuszu, co nam się może wyobrazić, co najgorszego może się zdarzyć w takim budynku.
Tak mieć stane, tak. <laughs> Tak.
No i wtedy wypisujemy sobie listę i możemy się przygotować do tej komunikacji, żeby później nie łapać się po prostu właśnie słów, które właśnie być może mogą wzbudzić panikę albo jakieś zaniepokojenie. Dlatego tak ważne jest przygotowanie się, żeby używać odpowiednich słów, ale też komunikować fakty.
No i komunikować teraz mi przyszło też do głowy, nie tylko na zewnątrz, czyli nie tylko do najemców, ale także jeżeli zarządzamy tym budynkiem, jesteśmy właścicielem, no to tutaj cały jest ten backstage, jak ja to mówię, czyli cały szereg firm, które pracują na to, żeby ten budynek mógł działać, obsługa techniczna, ochrona, utrzymanie czystości, serwis od zieleni, także bardzo dużo firm, których ciężko tutaj nawet wymienić tak szybko.
Cały szereg <laughs> naczyń połączonych. Tak.
I oni też powinni być poinformowani, tak samo jak najemcy, tak?
Tak, tak.
Inni użytkownicy również budynku. I także procedury z tymi firmami, które są stałymi dostawcami, usługodawcami dla budynku, również powinny być na wypadek takich sytuacji przewidziane.
Mhm. Dokładnie. Tak, i te procedury muszą być ustalone dużo wcześniej i da się je rzeczywiście zaplanować i one muszą być przede wszystkim przećwiczone. Muszą być też na przykład wyznaczone osoby kontaktowe. Powinna być taka lista osób kontaktowych w sytuacjach kryzysowych, czyli na przykład do kogo dzwonić, kto kogo informuje, kto informuje do mediów, żeby nie było tak, że na przykład w przypadku cięższej sytuacji przyjeżdżają media i wypowiada się na przykład pan ochroniarz, albo przypadkowo złapany klient, albo najemca.
No tak, żeby uniknąć chaosu. Tak.
No musi być twarz takiego kryzysu, jeśli on jest cięższy, która zna wszystkie fakty, a ich nie zna, to potrafi przekierować do odpowiednich służb, więc na pewno trzeba uniknąć takiego chaosu i dezinformacji, bo w różnych przypadkach może to po prostu spowodować gorsze szkody dla komunikacji niż niż po prostu takie owijanie czy unikanie tematu.
A największe błędy w komunikacji kryzysowej?
No największe błędy i takie najczęściej spotykane to jest takie przysłowiowe zachowanie na strusia, czyli chowanie głowy w piasek. Często się jeszcze zdarza, że po prostu jest jakiś kryzys, ktoś wiadomo, że on jest, albo że zaraz wybuchnie, jest po prostu chowanie głowy w piasek, nie ma, udawanie, że nie ma, udawanie, że nie ma tej sytuacji.
Udam, że nic się nie dzieje, nic się nie dzieje, nic się nie dzieje, rozwieje się.
To jest najgorsze, co może być. Żyjemy w dobie mediów społecznościowych, mamy aplikacje budynkowe, jakby te systemy zarządzania nieruchomościami są naprawdę już na bardzo zaawansowanym poziomie. Nie da się uniknąć, że jakaś informacja wyjdzie. Więc trzeba po prostu mieć przygotowane te procedury. Drugim oczywiście takim podstawowym błędem jest kłamanie zwyczajne albo wymyślanie po prostu, bo nie wie się co. Czasami po prostu ktoś, kto zajmuje się komunikacją albo nie ma doświadczenia w tej komunikacji, ma taką tendencję mówienia dużo, żeby powiedzieć i żeby próbować uspokoić sytuację. To jest nic bardziej mylnego, no bo musimy jakby po pierwsze być profesjonalni w tej komunikacji, używać określonych zwrotów, słów, które są poparte faktami, niż mówić za dużo, bo po prostu dokładnie, mniej znaczy więcej.
Mniej znaczy więcej. Tak, mniej znaczy więcej. <laughs>
Więc myślę, że to są takie dwa główne błędy, czyli właśnie chowanie głowy w piasek albo kłamanie zwyczajnie.
Czy warto korzystać z pomocy ekspertów?
Zawsze warto korzystać z pomocy ekspertów i myślę, że oni po prostu dużo szybciej są w stanie uspokoić sytuację, uspokoić też te osoby zarządzające, po prostu wdrożyć te procedury, które można wdrożyć i nawet jak już czasami nie ma tych procedur, to eksperci od komunikacji są w stanie szybciej zaradzić, zobaczyć z zewnątrz tą perspektywę.
Bo robią to zawodowo.
Robią to zawodowo i mają dystans do danej sytuacji.
Tak. Lidka, dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
A naszym gościem była Lidia Piekarska-Juszczyk, właścicielka firmy Beyond Public Relations. Już teraz zapraszam na kolejną Galaktykę Nieruchomości w przyszły czwartek o 14:30. Do zobaczenia.